Dziś chciałabym zwrócić się z takim apelem do, do Państwa, do opinii publicznej, szczególnie do mediów, które są tutaj zgromadzone, i przeczytać list otwarty, który przygotowaliśmy my, rodziny ofiar smoleńskich, w reakcji na <clears throat> wydarzenia ostatnich dni, które nas bardzo poruszyły. Pozwolę sobie przeczytać, to jest bardzo króciutki list. My, rodziny ofiar tragedii smoleńskiej, jesteśmy do bólu oburzeni bezprzykładnym atakiem Newsweeka na pamięć naszych bliskich. Okładka bieżącego numeru, a także jego zawartość, sugerująca, iż nasze dążenie do prawdy jest równoznaczne z szaleństwem, jest wprost wymierzona w godność naszych bliskich poległych pod Smoleńskiem, a także w ich zasługi dla Polski oraz w nas samych. Zwracamy się w związku z tym do wszystkich Polaków, a także opinii publicznej o jednoznaczne odrzucenie takiego języka pogardy wymierzonego przeciwko tym wszystkim, którzy dążą dzisiaj do ujawnienia prawdy o tragedii smoleńskiej. Bardzo dziękuję.
To my bardzo, bardzo serdecznie pani i wszystkim rodzinom dziękujemy za to, że jesteście zdolni wytrwać mimo tak barbarzyńskiego zachowania niektórych polityków i niektórych mediów. Pani Doroto, szanowny panie, szanowni państwo, bardzo proszę, przyjmijcie wyrazy najwyższego podziwu i szacunku dla waszej postawy i godności, z jaką dążycie do prawdy i bronicie nie tylko waszych bliskich, ale bronicie przywódców Polski, którzy tam polegli.